Panowie, przygotujcie się na wiatrakowe podróż do krainy bogactwa, podróż, która odkryje przed wami ukryty styl życia prawdziwych milionerów. Przygotujcie się na to, że wasze pojęcia zostaną zakwestionowane, a strategie sukcesu zostaną zrewolucjonizowane. Zanurzmy się we wspólnie w świat, w którym obraz bogactwa zostaje odwrócony. Wyobraźcie sobie to, wasz sąsiad, skromny człowiek jeżdżący skromnym samochodem, może okazać się jedną z najbogatszych osób w okolicy. Okazuje się, że osoby o wartości netto przekraczającej milion dolarów często omijają błyszczące symbole luksusu na rzecz bardziej skromnego życia. W niespodziewanym kontraście do popularnego przekonania są w mniejszości wśród zwykłych ludzi w swojej okolicy i uwierzcie, że połowa z nich pozostaje w tym samym skromnym domu przez dwadzieścia lub więcej lat. Rzeczywistość wygląda tak, że mediana wartości netto milionera wynosi imponujące trzy i jedna dziesiąta miliona dolarów, a ich gospodarstwa domowe osiągają rocznie około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ale jak wygląda ich styl życia? Jest bardziej zgodny z osobami, które zarabiają rocznie osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Jeżeli to nie skłoni was do przemyśleń na temat mieniącego się bogactwa milionera, to nie wiem, co będzie. A te dane, panowie, są aktualne z uwzględnieniem wskaźników inflacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Skąd jednak ta większość bogactwa pochodzi? Dziedziczenie? Nie, panowie. Sama sukces definiuje połowę tych milionerów. Samozatrudnienie, kreatywność i przede wszystkim ciężka praca są kluczowe w budowaniu ich fortun od podstaw. Co możemy się nauczyć od tych milionerów sąsiadów? Ich sekret polega na tym, że nie obchodzi ich wyglądanie bogato. Dlaczego jeździć nowym samochodem luksusowym, kiedy możesz cieszyć się niezależnością finansową? Oto sekret, chodzi o budowanie funduszu bezpieczeństwa, który pozwoli ci żyć bez pracy przez dekadę, a może i dłużej. Zamiast wspinać się na drabinie społecznej dzięki drogim przedmiotom, które szybko tracą swoje blask, ci rozważni ludzie inwestują swoje pieniądze w dziedziny, które z czasem rosną i zyskują wartość. Unikanie zbytniego eksponowania się nie kończy się tylko na samochodach. Milionerzy tendencje do wybierania skromnych okolic dobrze wpisujących się w, lub nawet poniżej, ich możliwości, zapewniając, że nie są narażeni na presję rówieśników do bezmyślnych wydatków. Kupują domy, które pozwalają im oszczędzać, skromnie zamieszkując nieruchomości, w których mogliby wydać dużo więcej. Pamiętajcie, prawdziwe bogactwo nie polega na rzeczach, które posiadacie, ale na celach, które osiągnęliście. Następnie, życie w granicach lub poniżej swoich możliwości to znak rozpoznawczy stylu życia milionera. Ta sześciocyfrowa pensja broniona jest z determinacją lwa broniącego swego stada. Tworzenie budżetu, systematyczne oszczędzanie i ciągłe analizowanie swoich wydatków to nie tylko rozsądek, ale fundament budowania bogactwa. Celuj w oszczędzanie piętnastu procent swojego dochodu, a potem, w miarę jak wspinasz się po drabinie finansowej, utrzymaj wydatki na stałym poziomie, zwiększając ten odsetek naturalnie.
Teraz przejdźmy do fascynującego świata samozatrudnienia, który, jak się okazuje, jest kopalnią złota czekającą na odkrycie. Weź pod uwagę to, osoby samozatrudnione stanowią zaledwie ułamek całej siły roboczej, a jednak są aż dwie trzecie populacji milionerów. To są innowatorzy, przedsiębiorczy łowcy zapału i dyscypliny. A co najważniejsze, ich biznesy często są uważane za nieatrakcyjne, ale ta brak seksapilu przekłada się na mniejszą konkurencję i stabilne zapotrzebowanie, nawet w czasach spowolnienia gospodarczego. Aby osiągnąć sukces, zastanów się, jak możesz służyć bogatym. Czy możesz stworzyć usługę, która odpowiada potrzebom związanym z luksusowymi przedmiotami, czy może opracować praktykę zawodową, która pomaga zarządzać i rozwijać bogactwo? Albo wykorzystaj okazję do uproszczenia ekskluzywnego produktu dla wymagającego klienta. Kluczem jest tu zidentyfikowanie i zaspokojenie niszowych potrzeb ludzi zamożnych. Gdy zbliżamy się do końca tej skarbnicy wiedzy, wyzwałbym Was do ponownej oceny Waszej wizji bogactwa. Porzućcie błyskotliwe wskaźniki sukcesu i skupcie się na aktywach, a nie na pasywach. Zaakceptujcie wartość skromnego życia, agresywnego oszczędzania i wyznaczcie swój własny szlak jako przedsiębiorca samozatrudniony. Trzymajcie się celu finansowej wolności i niezależności. I pamiętajcie, jeśli te wskazówki zmieniają wasze postrzeganie i prowadzą was do sukcesu, zastanówcie się nad subskrypcją i dołączeniem do naszej społeczności osób o podobnych celach. Klikając przycisk subskrypcji, polubienie tego filmu i włączenie powiadomień, będziesz nie tylko na bieżąco ze strategiami na najwyższym poziomie, ale również ustawi sobie ścieżkę wyznaczoną dzisiaj. Przygotujmy się, by podnieść poprzeczkę i zadać sobie pytanie, jakie działania podejmujesz dzisiaj, bazując na zdobytej wiedzy, aby wykuć swą własną ścieżkę do sukcesu? Podziel się swoimi krokami i podbijajmy razem ten finansowy szczyt. Dla tych, którzy doceniają wartość, którą dostarczamy, możecie wyrazić swoje uznanie za pomocą gestu tak prostego jak napiwek, odzwierciedlającym mądrość i korzyść, jakie otrzymaliście. Znajdziecie odpowiedni link w opisie i pamiętajcie, czy to mały znak wdzięczności, czy wielki gest, świadczy o wpływie i pomysłowości, jakie ten kanał wniósł do waszej podróży. Sukces do was dzwoni, pytanie brzmi, czy jesteście gotowi odpowiedzieć? Dążcie do celu, bądźcie zdyscyplinowani i pamiętajcie, że prawdziwa siła człowieka tkwi w jego odporności i mądrości. Zapnijcie pasy, panowie, bo dzisiaj czeka nas odkrycie. Kiedyś zastanawialiście się, dlaczego niektórzy mężczyźni podbijają życie z werwą, podczas gdy inni po prostu przeciągają się przez nie? Wszystko zaczyna się o świcie. Wyobraźcie sobie, że budzicie się w Wigilię, podekscytowani, pełni życia, przepełnieni radością. Tak, dzisiaj zagłębiamy się w sztukę cudownego poranka, rutynę całkowicie transformacyjną, która może zmienić wasze istnienie. Teraz wyobraźcie sobie to, pijany kierowca, tragiczny wypadek, młody człowiek, którego bicie serca ucichło na sześć nieznośnych minut.
Człowiek, który zamiast pogrążać się w rozpaczy, ukształtował takie życie, które jest tak promienne, że oślepia. Poznajcie twórcę cudownego poranka, człowieka, który zamienił cierpienie w strategię, tworząc praktyczną rutynę ratującą życie. Cisza jest złotem i jest naszym punktem wyjścia. Wyobraźcie sobie poświęcanie chwil na medytację lub modlitwę, by być w jedności z czymś większym. Wizualizujcie, że zadajecie sobie pytania dotyczące błogosławieństw, którymi jesteście obdarowani każdego ranka, miękka poduszka, szepty wiatru. Chodzi o chwilę ciszy, zanim świat się obudzi. Porozmawiajmy o afirmacjach, potężnych narzędziach umysłu. Mówcie prawdy w nocy i budźcie się z przekonaniem wciśniętym w dłonie tak mocno, że nie może przeniknąć przez nie żadne wątpliwości. To jest preludium do wizualizacji, ponieważ czym jest człowiek, jeśli nie stworzeniem wizji i ambicji? Wyobraźcie sobie wyskakiwanie z łóżka, nie dlatego, że musicie, ale dlatego, że pragniecie tego. Teraz, przygotujcie się, panowie. Ćwiczenia to nie tylko aktywność, to deklaracja, wojna przeciwko lenistwu. Biegajcie, sprintujcie, podnoście ciężary. Każda kropla potu to odznaka honoru, pomnażająca waszą werwę i jasność na cały dzień. Nawodnienie następuje. Wyobraźcie sobie swoje ciało, wysuszone jak pustynia, odradzające się dzięki prostemu działaniu, picie wody po przebudzeniu, pokarm dla waszych wysuszonych komórek. Przekręćcie te strony, moi przyjaciele. Czytanie to nie ucieczka, ale narzędzie, pojazd, który zawiezie was do waszych największych celów. Przyswajajcie dziesięć stron mądrości codziennie i zobaczcie, jak wasze życie rozwija się wykładniczo. Pisanie to czynność, w której wasze myśli stają się trwałe. Moc pisania tworzy most od tego, co jest niematerialne do materialnego. Zapisujcie to, za co jesteście wdzięczni, zapisujcie cele i planujcie swoje podboje. Habity, panowie, są one cichymi architektami naszego losu. Znajdźcie towarzysza broni, partnera odpowiedzialności, który będzie marszować obok was przez solidny miesiąc. Chodzi o budowanie niezachwianej twierdzy rutyn, które będą kierować waszymi porankami. Ale oto haczyk, często pozwalamy przeszłości zakuć nasz potencjał w kajdany. To nazywane jest syndromem wpatrzenia w lusterko wstecz. Czy kiedykolwiek pozwoliłeś zakończyć związkowi lub nieudanemu treningowi zniszczyć twoje przyszłe ruchy? Udzielenie pierwszeństwa analizie nad działaniem, moi przyjaciele, ale już nie więcej. Dziś te łańcuchy zostaną zniszczone. Jednorazowe incydenty. Czy kiedykolwiek wypowiedzieliście na głos, tylko raz podczas opuszczania siłowni dla pokuszenia się na kawałek pysznego ciasta? Zrozumcie to, jednorazowe wybory malują obraz naszego życia. Nie poddawajcie się kłamstwu, że te chwile są przelotne, podobnie jak kamienie węgielne, stanowią fundamenty rozwijającego się imperium nawyków. Więc dla wszystkich silnych, odnoszących sukcesy mężczyzn tam na zewnątrz, zmieńmy nasze poranki, wzmacniając nawyki, a w konsekwencji transformując nasze rzeczywistości. Jeśli możecie opanować świt, dzień jest wasz do podbicia. Hej, chcę przypomnieć o czymś ważnym pośród całej rozmowy o transformacji. Dajcie tchnienie życia przyciskowi subskrybuj, polubicie go i włączycie powiadomienia.
W ten sposób nie tylko wspieracie kanał, ale także umacniacie swoje zaangażowanie w przemianę. Kiedy zbliżamy się do końca naszej podróży dzisiaj, zostawiam Was z myślą, jakie zmiany wynikające z tej strategii włączycie do swojej rutyny. Podzielcie się w komentarzach, bo dzielenie się jest inkubatorem działań. A dla tych, którzy uważali tę kaskadę mądrości za nieocenioną, zapraszam do wrzucenia darowizny, niezależnie od tego, czy będzie ona wielka, czy skromna, jako wyraz wdzięczności za wartość, jaką czerpaliście z naszej dzisiejszej rozmowy. Sprawdźcie link w opisie. Dziękuję, panowie, że podjęliście ze mną tę drogę. Teraz zdobądźcie swoje cudowne poranki i pamiętajcie, że najpotężniejszy męski bohater to ten, który tworzy świt z intencją i działaniem. Bądźcie mądrzy, ambitni i do następnego razu, niech wasze poranki oznaczają waszą potęgę.